Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mój komplet bramkarzy występujących w saszetkach wypuszczonych przez Panini. To jest T-Mobile Ekstraklasa. Otworzę tą saszetkę, zobaczymy, co jest w środku, a później już ruszymy z bramkarzami. Mamy tutaj też bramkarza Małkowskiego z Lechii Gdańsk, Małkowskiego bramkarza z Korony Kielce. Mamy Kucharczyka, Mrozińskiego i Dudka. Niestety nie ma mojego ulubionego Wawrzyniaka. No dobra, to zaczynamy teraz z kartami. Karty ułożone są w numeracji podanej przez Panini. I teraz tak, pierwszym bramkarzem jest Adam Stachowiak, grający w Bełchatowie. Statystyki dosyć przyzwoite. Tutaj macie jeszcze też Stachowiaka na karcie bazowej, podstawowej. Statystyki niewiele różnią się od karty bramkarzy. Kolejnym bramkarzem jest zawodnik Górnika Zabrze i to jest Mateusz Sławik. Tutaj też on na karcie bazowej. Jakub Słowik, Jagiellonia Białystok. I tutaj mamy go też w karcie bazowej. Zbigniew Małkowski z Korony Kielce. I tu też on już na karcie bazowej. Jaśmin Burić z Lecha Poznań. Tu też on. Ładne parametry dosyć. Następnym jest Sebastian Małkowski z Lechii Gdańsk. Tutaj też on, niestety już w innej koszulce, ale też z logo Lotosu, głównego sponsora, jednego z ważniejszych sponsorów Lechii. Mamy tutaj Dusana Kuciaka z Legii Warszawa, mistrza Polski. Dobre statystyki, aż 93. Tu też on. Tutaj mamy Jakuba Szmatułę z Piasta Gliwice. Tu także Jakub Szmatuła. Mateusz Bąk z Podbeskidzia. I również Bąk. Radosław Janukiewicz, Pogoń Szczecin. Także on. Sebastian Przyrowski z Polonii Warszawa. Tu też on. Michał Peskowicz, Ruch Chorzów.
Tutaj mamy Mariana Kelemena ze Śląska Wrocław. Tutaj też on z takim charakterystycznym plasterkiem przy oku. Maciej Mielcarz, Widzew Łódź. Powtórka w karcie bazowej. Tutaj jest Sergiej Perejko, Wisła Kraków. Tu także Parejko, przepraszam. Michał Gliwa, Zagłębia Lubin. I tu także on na karcie bazowej. Także pokazałem Wam cały komplet kart bramkarzy, który wyszedł w tym roku. Wypuszczony został przez Panini. W następnych filmach pokażę Wam ulubieńców fanów i mistrzów razem z odpowiednikami na kartach bazowych. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na kolejne. Macie pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner. Cześć.